Teraz jest słonko. To jest niezapowiedziany live. <clears throat> Live jest niezapowiedziany, bo jest, <laughs> po prostu zrobiłam, bo jest ładna pogoda. A jutro może nie być takiego słońca. A jak wiecie, jest jesień i to jest rzadkość, żeby była taka pogoda. Więc kto jeszcze nie był dzisiaj na targach roślinnych, to proszę zobaczyć filmik, który dzisiaj wrzuciłam z targów roślinnych. I tam bardzo polecam zajrzeć, bo są różne fajne rośliny w Krakowie do kupienia okazyjnie. Natomiast teraz jesteśmy na pętli Mały Płaszów. A zaraz tu Wam obrócę. Jest piękna pogoda, naprawdę po prostu stwierdziłam, że zrobię, bo jutro chyba nie będzie takiej pogody. Pętla Mały Płaszów, czyli tutaj autobusy i tramwaje tam parkują. I tutaj jest, słuchajcie, jeszcze tak bardzo ładnie, normalnie wygląda wiosennie. O, tutaj widzicie dużo ludzi. Teraz wychodzi prawdopodobnie z autobusu. Więc słychać jakieś ptaki. Pora taka, że chyba wszyscy wyszli na spacer. Ale się przejdziemy, bo tutaj byliśmy kiedyś, ale jakiś czas temu i z tego co widzę, tam się coś pozmieniało. Poza tym idę teraz troszkę boczkiem. Tutaj taka jest fajna ścieżka z kamyczków. Tą ścieżką żeśmy nie szli. Tu są, jak widzę, platany, bo po korze to widać, że to są platany. No, żadne chyba inne nie mają takiego czegoś. Takiej kory w plamki. Tutaj chyba jest klon i orzechy. Orzechów jest dość dużo w tym terenie. I tu jest takie jakby poletko. O, kto tu przyszedł? Garima, hi, ściągłam cię. <laughs> Ściągłam cię. <laughs> Hi, hi. Nice to see you. We have a nice weather today because I am here now <laughs> because this weather is nice. I was missing you. Oh, me too, me too. This life is a little for you. <laughs> A little for you. <laughs> This is Mały Płaszów. Obrócę się zaraz. Kto tu jeszcze jest? Karl. Nice sharing. Nice to see you. We have nice weather today. Beautiful sun. Oh, thank you, Garima. It's <laughs> gold, something from gold. Carl, thank you, my dear. Thank you, beautiful, beautiful. <laughs> From Garima. Thank you. Thank you. Thank you for your support. And oh, birds. Nice birds. And many green plants. Nice to see you, everyone. Oh, wow. 14 people. Only 3 likes. <laughs> Oh. Garima, you have nice red dress. Red dress. O, patrzcie, jak to jest ładnie. Są jacyś Polacy, to dajcie też znać. Of course, we are in Poland. Near my home. Garima, thanks. <laughs> Nice to see you. Nice to see you. It's hot and nice weather today. Thank you, Garima. And you read it. You have something problem with your channel, your channel. Marcinko, o live, dziś witam. <laughs> Popatrz, jak was rozpieszczam, Marcinko. Normalnie dwa filmy będziecie mieć dziś. Bo robię dlatego, jestem na Małym Płaszowie, na pętla Mały Płaszów. Kiedyś tu byłam, ale teraz troszkę pokazuję inne też rzeczy i też się trochę zmieniło. A robię też dlatego, Marcinko, że patrzę, jest taka ładna pogoda. Patrzę na prognozy, a jutro mogą być chmury i będzie brzydziej. Pomyślałam, że kurczę, teraz tak rzadko jest ta pogoda i różnie z tą pogodą, że może jednak skorzystam.
Tu są takie ładne. O. Bench. This is bench, I know. <laughs> Takie trawska. O. Very big, very big. O. O, I am here. And this is. O. <laughs> Nice to see you, everyone. Marcinko, u mnie leje od rana. O! A ty jesteś w jakim terenie, Marcinko, w ogóle? Tak z grubsza, bo nie podawaj adresu. <laughs> Garima, thank you for hearts. I don't have to. O. <laughs> Trzeba zrobić serduszko, nie mogę zrobić, jak trzymam tak. Sorry, sorry. Stargard koło Szczecina. Stargard koło Szczecina. No, ja nie mogę tak zrobić. <laughs> Moment. O. Thank you. Thank you. Stargard koło Szczecina. No to daleko jesteś, Marcinko. Jak tu Polacy, to do Marcinka zapraszam na kanał, na granie na fortepianie. Na granie na fortepianie, na pianinku. A Garima has a beautiful channel too. Garima is from India. Zdzisław. Cześć Agnieszka, jestem twoim fanem. No super, super. Ja chyba cię jeszcze nie kojarzę, no ale dobrze, że jesteś. Zapraszam, można subować, lajkować, udostępniać. Dzisiaj przypominam, że fajny <laughs> reklamę, za reklamę dziękuję. No, Marcinko, dziękuję, dobrze. Tak, co ja tu chciałam powiedzieć? Aha, no przypominam, że dzisiaj robiłam film. Aha, na siebie ciągle patrzę. O, tu takie sprzęty mamy. Dzisiaj robiłam film z targów innych i wszystkich tam zapraszam na te targi roślinne. W Krakowie będą dziś i jutro, a one są objazdowe. Na filmie dowiecie się o fajnych roślinach różnych, ale też ceny się dowiecie tam. O. O, i tu są leżaki. Nie wiem, jak są po angielsku leżaki. <laughs> This is for me. For relax. For relax for me. I need relax. O, woo! Woo! To się <laughs> Patrzcie. Woo!
To będzie efekt, słuchajcie. To będzie efekt. Uuu! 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 <laughs> Zaraz się obrócę. O! O! Moment. Będę się kręcić, ale muszę się... I up. Beautiful fun. Beautiful fun for me. <laughs> Nice weather. How weather is India today? We have sun or rain? You. Patrzę, co tu jeszcze. Aż się zakręciło się wam w głowie? To jest taki ciekawy efekt, widzę. O, ale w tą stronę trochę trudniej. So beautiful. Agarima, so beautiful. India weather is sunny and good today in India. O, super. You are very near to Poland. <laughs> The same weather. Very interesting. Very interesting. I have dubbing for your channel, Garima, and you speak Polish for me on your channel. I don't have this on my channel. A? Co tu teraz piszecie? I will try to visit Poland in future. Oh, super. Very nice, very nice. Welcome, welcome. Welcome in Krakow, of course. Very nice. I wait for you. <laughs> Okay, idziemy. We are going. Dalej. No tutaj. Tu będzie trudno przejść. Znaczy tak, tu są ludzie. People, ale musimy jakoś tak przejść, żeby nie przeszkadzać. Ale może tak. O, przejdę tędy. Ale tutaj tak z daleka na razie mogę. Church.
Okej. Może ten. Maybe this. Maybe this way. Okej. Garima, it's my wish to meet my dearest friends on YouTube. Oh, thank you. Thank you. <laughs> Greeting from Poland to India. Maybe it's spring today. Very nice weather. Only 5 people. Only one people? Oh. Tutaj jest placyk do jeżdżenia. Z daszkiem. Tu teraz zrobili chyba. Kto tu jest? Garima. O, four people? Four people, thank you. 4 osoby są. Patrzcie, jakie tu są te ludziki. A tutaj macie skrzynki takie. Taki boks. Śmieci. <laughs> Okej. Patrzcie, tu przejść. A może tamtędy. I wait for your life, Garima. O. Tutaj for children. But now no children today. No children today. No i tak. Piękna pogoda. Patrzę, ile osób. Only one person. <laughs> Only you, Garima, are here. <laughs> Oh, no children. It's all for me. <laughs> Ah. Ah.
Hi. <laughs> Woo! Oh. Oh. <laughs> Fun for me. Patrzę, ile osób. Nice park. Thank you, Garima. Thank you very much. Woo! I am happy. Very fun. This place is only for me today. I don't know why. No people is here. Only I, only me, only me. <laughs> O! Dzięki, obracam się. Jak ktoś jest z Polski, to proszę mówić. Proszę się odzywać, żebym mówiła też po polsku, bo po angielsku to tak wiecie, jak mówię. No i koniec. Jest już jakieś dziecko. Idziemy tutaj. Patrzę. O, tu jest już takie prywatne. Wrócimy dalej. Jak ktoś z Polski, to gadajcie. Dobra, przejdziemy tędy, tylko tak muszę bokiem, żeby tu nie kręcić ludzi. O, przejdę sobie tak bokiem. Bokiem. O, tutaj ławki, leżaki, gry podwórkowe na Zielonym Skwerze przy Lipskiej. Okej. Garima, how are you? You are okay? Are you okay? Sorry. <laughs> Beautiful plants. Thank you very much.
Kochana. Ty też jesteś kochana. Miło mi ciebie poznać. Miło, że jesteś. I'm happy that you are on the world. Garima. And you learn Polish. It's very, very nice. It's very nice for me. Ogrody deszczowe dla Płaszowa i Starego Podgórza. Tak. Tu żeśmy już chyba wszystko zobaczyli. Znaczy ile osób? Sześć osób. Jak ktoś z Polski, to dajcie znać. Garima, dzięki. Super Polish. You speak Polish perfect. You speak Polish, Garima, better than me. Okej. Tu jeszcze pokażę, tu są train. Train and bus. Beautiful weather, of course, we have today only. O! O, Marcinko jest. No proszę, proszę. Widzisz, dobrze, że się objawiasz, bo ja wtedy wiem, że do Polaków też gada. Marcinko. Poznajcie się z Garimą. Nie wiem, czy się znacie. Nie, znacie się na pewno. O. And this is place for bus and for train. Okay. And I think it's finished maybe. O, Marcinko. Garima, hello, nice day. Thank you, Marcinko. <laughs> Thank you. O, tu jeszcze coś było. Garima, miłość for you. Dzięki. Dzięki, Garima, for you too. Posyłam tobie miłość, posyłam miłość do wszystkich w Indiach też. Have a nice day too. Okej. O. Okej.
We are to end, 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 end. <laughs> End. Okay. Thank you very much for watching this movie. <laughs> And super, super, very nice. No to trzymajcie się, kochani. Posyłam tobie miłość, Garima, pisze. Ja też posyłam. Już nie mam teraz. Musicie sobie to złożyć. <laughs> Dzięki wam i nice to see you i thank you very much. Bye, bye, dear friends. Bye. See you.